Wiecie, prowokacja trochę. Jak to producenci osiągnęli? A internet? Wiecie, ile takich telefonów tam w środku jest? Z danych z ubezpieczalni to jest około siedemnaście procent. To jest cyfra, a, a w głowę jeszcze mamy jakby analogową. Statki kosmiczne też się psują. A jaką kasę kosztują? Czyli gwarancja to jest jakby taka dodatkowa wartość, która, która jest zaszyta w aucie. Jeżeli cokolwiek się wydarzy, no to pierwsze to, że kupuję auto gdzieś, gdzie jeżeli coś jest jakaś usterka, to mi ją zlikwidują albo naprawią, tak? A drugie, że pokryją koszty. Prawda? No i o to w zasadzie chodzi. Natomiast co rozumiemy przez usterkę?
Mhm.
Czy wiecie, że te auta, które tu teraz oglądamy, to nie są takie w rozumieniu piętnaście, dwadzieścia lat do tyłu, czy nawet dziesięć lat do tyłu. To są auta, które są dodatkowo wyposażone w szereg urządzeń, które nie tyle, że pozwalają nam jeździć z punktu A do B, ale możemy sobie te auta traktować jako jakiś wielki komputer. One dzięki temu są bardziej bezpieczne, bardziej wygodnie się tym jeździ. I jak sądzicie, jak sądzisz, co w tym aucie dodatkowo jest? Jak to producenci osiągnęli? Kamery. Ile w takim aucie jest kamer? No to już sprzedawca wam powie. Ale radar? Większość klientów w ogóle nie ma świadomości, że te auta są wyposażone oprócz tego, że silnik, koła, yy, kierownica i tak dalej, jeszcze szereg urządzeń, które powodują, że te auta są właśnie takie bardzo bezpieczne. Natomiast jeśli chodzi o usterki, no słuchajcie, a internet? Czy wiecie o tym, że to auto w momencie jakiejś, no nikomu nikt nie życzy, natomiast jeśli się zdarzy coś na drodze, to samo dzwoni na sto dwanaście? I jedną z tych takich różnych usterek jest brak łączności na przykład. A czy wiecie o tym, że kwestia aktualizacji? My jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że musimy sobie telefon aktualizować co jakiś czas, a auto? Wiecie, ile takich telefonów tam w środku jest? Takich urządzeń elektronicznych? W tej chwili jesteśmy w, w epoce cyfrowej. To jest cyfra, a, a w głowę jeszcze mamy jakby analogową. Ale wiecie, jaki jest procent szkodowości na powiedzmy sto samochodów, które wyjeżdża na drogi, to, to ile ulegnie jakiemuś tutaj, może nie wypadkowi, ale jakiejś kolizji czy coś?
Z danych z ubezpieczalni to jest około siedemnaście procent. To tak samo jak ktoś jest, no, czuje się dobrze, żadne choroby mnie nie chwytają, prawda? Ale w którymś momencie do lekarza muszę iść. No i dobrze mieć tego lekarza, prawda? Ten, który, który ma tą jakby, no, ten warsztat, który no, nie zapisze mi tylko leku, tylko po prostu powie, co, co tutaj, no, jak należy i, i w ogóle jak się mną zaopiekować, prawda? Przy zakupie samochodu my nie wiemy. W jakimś sensie działamy na bazie eh, jakichś takich, wiecie, no, intuicji, może przyzwyczajenia. Kupujemy samochody, bo nam się podobają. Potem dopiero jak wychodzi element związany z tym, że coś tam się dzieje, no to wtedy no, przychodzi moment, w którym ja muszę i stykam się ze ścianą. Bo jak sądzicie, kto, kto odpowiada za, za to, że auto jest, no, nie ma tej usterkowości? No kto? Kto produkuje auto? Sprzedawca? No chyba nie. Prawda? My, jeśli chodzi o jakby takie relacje z producentem, umowy mamy takie, że producent nam dostarcza dobre auta. Dla nas też dobre. I my o to dbamy, żeby one były dobre i żeby się nie psuły. Ale jest jakieś nieszczęście albo coś się wydarzy, na przykład zdarza się tak, że klient nie przyjeżdża do nas na serwis, przez to yy, nie ma aktualizacji systemów. Wiemy, już mówiłem wcześniej, prawda? Aktualizacje nawet w telefonach robimy, a samochody co? Czyli też wymagają jakichś zaktualizowania softów różnych i tak dalej, prawda? No ale jak tego nie robimy, to może wystąpić usterka. Nikt nikomu nie życzy, natomiast no, jeśli to mówimy o gwarancji, no to i producent odpowiada kosztowo, przed nami też, my wprawdzie przed klientem, ale rozliczamy temat z producentem. No pierwsze pytanie zawsze jest, czy kochany kliencie, czy ty wiesz, kto, kto płaci za te naprawy, które tutaj w ramach tej gwarancji ewentualnie robimy? Jak cię już spotkało jakieś tutaj nieszczęście z różnych przyczyn, no większość klientów mówi, to grubo ponad dziewięćdziesiąt procent, że to sprzedawca. Czyli ten dealer, który sprzedaje, to on odpowiada za, za to, że auto się nie psuje. No i generalnie klienci, jak mają auto na gwarancji, to im się wydaje, im się wydaje, że co? Że auto się nie zepsuje. Bo jak auto jest na gwarancji, to, to nie ma żadnych usterek w zasadzie. Jest nie, zaskoczenie. Czasami pojawiają się emocje, ale musimy przyjąć, że przecież statki kosmiczne też się psują. A jaką kasę kosztują? Prawda?
Kiedy już mówimy o realiza- realizacji gwarancji, no to większość klientów sobie myśli tak, no to bierzcie auto na warsztat i, i kurczę, niech mechanik się nim zajmie, prawda? No, kwestia kosztów. Tak jak mówiłem wcześniej, koszty rozliczamy z producentem. Żeby coś zrobić na gwarancji, to nie jest tak prosto. Musimy klientowi po prostu zrobić całą dokumentację tego zdarzenia. A przede wszystkim ocenić, czy to rzeczywiście jest usterka. Każdą czynność praktycznie możemy, możemy przekazać w sposób cyfrowy do producenta i tak samo producent, mając łączność z samochodem, bo te auta, które tutaj mamy, one są monitorowane przez producenta online. Wiemy, producent wie, jeżeli chce, oczywiście takie dane ma, że jest otwarte klapy, co było robione i tak dalej. Wszystko jest monitorowane. Jeżeli jest jakaś usterka, to ona jest oczywiście, ona oczywiście jest też u producenta pokazana. Mówimy o usterkach elektronicznych, ale zdarzają się też usterki takie i mechaniczne też. I wtedy no, oczywiście to podlega ocenie. Usterki różnego rodzaju związane z nadwoziem, coś się łamało, coś tam, nie wiem, przetarło się, różne rzeczy są, coś puka, stuka i tak dalej. Mamy swoje procedury i zawsze musimy mieć świadomość tego, że to trochę trwa. A trwa dlatego, że żeby, żeby koszty, które są związane z naprawą ewentualną, były w jakiś sposób refinansowane przez producenta, no musimy to przedstawić w formie tej konkretnej, dokonanej. Ale jedno, co możemy powiedzieć. Nie ma auta, którego nie naprawimy. Słuchajcie, ja was nie zapraszam, bo to jest za oczywiste. To jest za oczywiste, że, że ktoś z serwisu wam powie, zapraszam was do serwisu. Nie, wy się zastanówcie, jaką, jaką niekorzyść macie, nie, nie pojawiając się w serwisie. A już pomijając kwestię, że tu jest szereg bardzo sympatycznych ludzi, którzy bardzo chętnie z wami porozmawiają i, i, i to nie jest dla nas żaden problem, żeby ktoś przyjechał sobie nawet z nami porozmawiać i taki, taki zrobić chociażby taki prosty przegląd okresowy przed wakacjami, gdzie to są naprawdę śmieszne pieniądze, gdzie przy okazji musimy te wszystkie rzeczy zrobić. Ok?